Polskie zwyczaje świąteczne w Stanach Zjednoczonych pielęgnują nie tylko imigranci z naszego kraju, ale również właśnie Amerykanie o polskich korzeniach. Choć większość z nich nigdy nie była w Polsce i nie mówi po polsku, dzielą się opłatkiem, a na ich stołach pojawiają się polskie potrawy. Ale Amerykanie polskiego pochodzenia nie kupują zwykle na Wigilię karpia i raczej nie lubią kapusty z grzybami. W tym roku ze względu na pandemię świąt nie poprzedził gorączkowy okres zakupów. Z powodu zagrożenia COVID dziewiętnaście miliony Amerykanów wstrzymała się też ze świątecznymi podróżami. Z tego powodu w porównaniu do poprzednich lat zdecydowanie wzrósł popyt na choinki. Epidemia sprawiła, że nie odbywa się też z okazji Bożego Narodzenia wiele świątecznych przyjęć. Mieszkańcy Stanów Zjednoczonych nie zrezygnowali jednak ze zwyczaju dekorowania domów kolorowymi lampkami i rozstawiania w ogródkach figurek Mikołajów, reniferów, bałwanów i innych postaci kojarzonych ze świętami. To jeden z przyozdobionych domów na ciepłej Florydzie. Z tego powodu, że stan ten ma wprowadzonych niewiele covidowych restrykcji, w tym roku jest szczególnie popularny do spędzania świąt przez Amerykanów, którzy przyjeżdżają z północy. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.